Witam serdecznie, Kijkowy Szlak, Słubickie Łąki. dwudziesty pierwszy dzień czerwca dwa tysiące piętnastego. Witam po, po dosyć długiej przerwie, <laughs> właściwie spowodowanej przede wszystkim tym, że myślałem o troszkę zmianie koncepcji Kijkowego Szlaku i no mam pewien pomysł, ale jeszcze, jeszcze parę odcinków tego szlaku w starym stylu. Dzisiaj kilka słów pod takim tytułem między wydarzeniami. E, wczoraj mieliśmy przewspaniałe wydarzenie, a bardzo budujące, a bardzo mocne, entuzjastyczne, jednocześnie pełne fantastycznej wiedzy i em, wydarzenie, które stanowi kolejny krok w budowaniu zespołu Razem w Biznesie w Polsce, w budowaniu profesjonalnego M L M-u tu na terenie naszego kraju. Wydarzenie, które było kolejną wspaniałą okazją do spotkania się, do spędzenia wspólnego czasu, do em, zwiększenia mm, swojej wiary w marketing sieciowy, do zwiększenia swojej wiary w ludzi, do zrozumienia, że sukces w M L M-ie to nie firma, to nie firma, to nie cudowny produkt jakiś, prawda, baju, baju, będziem w raju i tak dalej. To wszystko jest oczywiście ważne, ale marketing sieciowy to ludzie, którzy szanują ludzi, którzy ufają ludziom, którzy są lojalni, którzy rozumieją, że to od nich zależy ich sukces. Tak naprawdę od nich zależy ich sukces. Nie ma magicznej e, reguły, nie ma jakiegoś, nie wiem, cudownego człowieka, który naraz weźmie ich pod swoje skrzydła i sprawi, że oni będą mieć wielki sukces, bo takie rzeczy nie istnieją. Po prostu takie rzeczy istnieją tylko gdzieś tam w jakiejś w, w wyobraźni ludzi, którzy no nie, nie, nie zgłębili tego, na czym polega dokładnie M L M. W każdym razie to jest to wydarzenie, które jest za nami. Cieszę się ogromnie już na dziewiętnastego września, kiedy będziemy mieć Tracy Ternberga. Będzie kolejne otwarte spotkanie menedżerskie. Cieszę się przeogromnie, ale mówiąc między wydarzeniami, mam na myśli wydarzenie, na które jadę za, no, za parę dni, bo w czwartek wyjeżdżam, wylatuję do Budapesztu i od piątku rozpoczyna się um, regionalna konferencja liderów w Budapeszcie, europejska konferencja liderów. Przyjadą liderzy z całej Europy. Będzie John Wadsworth, prezydent Morindy, będzie Kelly Olsen, wiceprezydent, będzie Sean Whitney. No, będą bardzo ważne osoby z Morindy, będzie Penny Farish, która bardzo mocno pomaga nam, a menedżer europejskiego rynku pomaga nam tutaj w ustawianiu tego naszego systemu. No, będzie wielu przyjaciół z Polski również. Cieszę się ogromnie, że będziemy mieli okazję porozmawiać, poustawiać pewne rzeczy i spędzić czas naprawdę w dobrowym towarzystwie. I mówię o tym, ponieważ wiem, jak te spotkania są ważne, wiem, jak wydarzenia są ważne. Wiem, że bez nich po prostu nie istnieje biznes marketingu sieciowego. I jeżeli planowałeś, czy planowałaś wyjazd na tą sobotę, która za nami dopiero co, A, i coś ci z tego nie wyszło, to obiecaj sobie, że to było ostatni raz. Jeżeli chcesz oczywiście wybudować profesjonalny marketing sieciowy, ale obiecaj sobie, że to był ostatni raz, że miałeś wymówkę, czy miałaś wymówkę, bo to wymówka, bo to nic innego. To zawsze jest wymówka, nie ma o czym mówić. Pamiętam, że kiedy zaczynałem marketing sieciowy, poznałem takiego człowieka, który ujmował to bardzo dobitnie i <laughs> na początku się buntowałem trochę do tego, ale potem przyznałem mu rację. On mówił, jeżeli budujesz marketing sieciowy i chcesz wybudować go naprawdę na wielką skalę, kiedy rozumiesz odpowiedzialność, jaką masz wobec ludzi, którym coś obiecujesz, którzy, może, który, dla których stanowisz przykład, to kiedy zbliża się spotkanie, zbliża się wydarzenie, to jedynym wytłumaczeniem na nieobecność jest po prostu śmierć, a dokładnie śmierć własna. <laughs> Tak to określał. I ja pamiętam, mówiłem, chłopie, no nie przesadzaj, przecież są różne wydarzenia, sytuacje, które uniemożliwiają. No tak, można patrzeć na, na to z każdej strony. Zawsze można znaleźć wytłumaczenie. Na wszystko zawsze można znaleźć wytłumaczenie. Tylko pomyśl sobie, że gdyby było jakieś wydarzenie losowe w rodzinie, to czy to wytłumaczenie by pasowało? Gdyby było jakieś wydarzenie losowe, które gdzieś tam masz i ktoś tam gdzieś tam się, się wydarzyło w bliskiej rodzinie, to czy byś miał taką samą wymówkę na, jak na niepojechanie na to wydarzenie, które za nami było? Pomyśl o tym. Oczywiście nie chcę cię tu ganić, broń Boże, jeżeli nie byłeś na wydarzeniu, jeżeli byłeś, to cieszę się ogromnie, ale chcę jakby powiedzieć ci na tym dzisiejszym kikowym szlaku po długiej przerwie, że jeśli myślisz o profesjonalnym marketingu sieciowym, to wydarzenia są po prostu obowiązkowe. A, no i tyle, no i tyle. Raz, że są wspaniałe, raz, że dają powera, raz, że wznoszą nas na wyższy poziom, a no i przede wszystkim dają nam specyficzną energię. Gość na tym wydarzeniu sobotnim, Tim Brown, Brown z Irlandii, naprawdę wspaniały człowiek, a no wniósł tak dużo mm, energii, takiej specyficznej energii, że widziałem, kiedy rozmawiałem z ludźmi po tym wydarzeniu, jak byli zachwyceni, jak, jak czuli się z, no, dumni z tego, że budują marketing sieciowy, jak byli mocno zbudowani. A tego się po prostu nie przekaże. Tej atmosfery, która była na spotkaniu, po prostu się nie przekaże. Tyle na ten dzisiejszy kikowy szlak. Po dłuższej przerwie. No, wierzę, że jeszcze parę kikowych szlaków wrzucę w międzyczasie, a nim przejdziemy do takiej nowej formuły, troszkę innej, ale również takiej mocno budującej. Tyle na dziś, trzymaj się, do zobaczenia. Hej!